Słuchajcie, teraz nie.
Dlaczego?
Na następny jakiś Nie, błagam.
Moment. Nie!
Nawet musicie mnie uprzedzić, o co chodzi. Mowy nie ma.
No to właśnie panią uprzedzam.
Nie, przyjdźcie na następną godzinę.
Ej!
Nie, nie, no proszę pani, nie może.
Idziecie do domu, nie?
Nie, ale musi być na polski, wie pani.
Nie. Tak.
A to nie jest polskie.
Więc... Dzień dobry. Proszę Państwa, nadajemy dzisiaj z pierwszego O w Tarnowie, gdzie z niespodziewaną wizytą ma się pojawić szejk Abir Dermusal Derwis Mulaha. E, podobno ma do Pani jakąś sprawę. Czy wie Pani może, o co chodzi?
Tak, doskonale. Już szaleństwo stosunkowe, tak? O Boże.
Salam alaikum, shalom. Ja, Szejk Bismillah, imienia klasa trzecia E.
Monia, zakręć cię.
Chciałby pania bardzo serdecznie zaprosić na nasze studniówka, która się odbędzie szesnastego stycznia w Machowej. Serdecznie panią zapraszam. Spokojno! To mój chłopak. On zaprezentuje pani, że ta impreza będzie wybuchowa. To naprawdę może wybuchnąć. Dlatego ja za niego proszę pani nie chcę odpowiadać. Ale proszę być miła dla tej klasy, bo oni tak bardzo biedni są, tak się uczą pewnie. Dziękujemy, przepraszamy, do widzenia.
Dziękuję ślicznie.
Dla Telewizji Małopolskiej Karolina z Hub Wydarzenia.